Siemanko, witam was LoLus.
I Macos.
Dzisiaj pogadamy sobie o Diablo i o tym, co myślimy tak naprawdę o tej grze, jaka jest nasza ogólna ocena tego, co Blizzard nam w tej chwili zaprezentował i jak ta gra wygląda od dnia premiery. No i to chyba będzie w miarę długi vlog, albo taka mini recenzja w zasadzie. Tak więc zacznijmy może od tego, co nam się w grze podoba. Czyli, nie wiem, co na pierwszy plan, Macos?
Art style.
Art style. No, zdecydowanie. Też jestem zgodny. Gra ma naprawdę świetny klimat. Wygląda bardzo ładnie. A ma swoje momenty takie, że mówimy sobie wow, jest fajnie.
Niestety momentem nie był ten lag przed chwilą.
<laughs> Tak, ale do tego dojdziemy później.
Dojdziemy.
A druga sprawa na pewno system Battle.net, który według mnie jest świetnym dodatkiem do gry. Możemy w każdej chwili pogadać ze znajomymi, tak jak tutaj widzicie, możemy im wysłać prywatną wiadomość, dołączyć do gry, zaprosić do naszej gry. Drop in, drop out jest opcja, czyli wpadamy, wypadamy z gier znajomych.
Poza tym możemy porozmawiać ze znajomymi nie tylko w Diablo, ale także w StarCrafcie czy w WoWie przez Battle.net.
Tak, więc generalnie mamy komunikację ze wszystkimi znajomymi, którzy siedzą akurat na Battle.necie. Jest to bardzo fajny system. Jest dobrze zaimplementowany do gry i jak na razie się sprawdza. Nie ma z nim problemów, o dziwo. Jest to najmniej problemowa część tej gry w tej chwili.
Pamiętajmy, że Battle.net a serwery to są dwie różne rzeczy.
No właśnie, tak. I druga bardzo fajna opcja, że Blizzard naprawdę postarał się, jeżeli chodzi o zabezpieczenie gry przed zhakowaniem. Jest no praktycznie zerowa możliwość ukradzenia konta dzięki autentykatorom i świetnemu supportowi, który nawet jeżeli się nie zabezpieczyliśmy, zostaliśmy ukradzeni i tak wszystko odzyskamy. Więc to zdecydowanie są mocne strony Diablo 3 na chwilę obecną. Podsumowując, to na pewno grafika, na pewno klimat.
Gameplay. Sam gameplay jest bardzo dobry.
Sam gameplay jest bardzo dobry.
Ale tu nie można tego spieprzyć, bo ta gra no, nie ewoluowała od Diablo 2, jeżeli chodzi o sam styl gameplayu. Oczywiście jest ładniejsza, ale dalej zostaje taka sama.
Znaczy,
Chodzimy, zbieramy złoto, loot, idziemy do przodu,
tak, ale sporo zmian właśnie zaszło w całym tym chodzeniu.
które też są dobre.
Zmian dotyczących tego, jak chodzimy sobie i zbieramy te wszystkie graty, które niekoniecznie uważam, że są zrobione na okej, Zmienił się też system skilli, który tobie się podoba.
No mi się podoba, że mogę sobie skille zmienić w każdym momencie i nie muszę się martwić, że wwaliłem tyle w skilla i teraz w sumie to jest do dupy i muszę robić nową postać.
No, to prawda. To jest bardzo dobrze rozwiązane, że drzewko skilli jest nam dostępne przez cały nasz okres grania. Nie zmienia się w zasadzie nigdy. Znaczy, nie zmienia się. Mamy dostęp zawsze do każdego skilla. To jest świetny pomysł według mnie. I...
Tak, bo nie przetestować możemy każdy skill, nie martwiąc się o to, że no, żeby zmarnujemy go. Podnieść się? Aha.
Nie, nie, już się podniosłem. To jest spore uproszczenie, to musisz przyznać. Mi się wydaje, że jest to na pewno lepsze rozwiązanie niż na przykład w WoWie respec, czyli wydajemy jakoś tam te punkty, a potem musimy się respekować, jeżeli chcemy cokolwiek zmienić.
Tak.
Wiadomo, że gra będzie stawiała różne zadania i wyzwania przeciwko nam i nie zawsze nam są potrzebne te same skille, więc dobrze, że mamy płynny dostęp do tych skilli.
No na pewno jest lepszy.
Za to mnie wkurzyła jedna rzecz, pokażę wam to w opcjach, że standardowo skille są przypisane do tak jakby sześciu różnych drzewek. Czyli mamy na przykład podstawowe, dodatkowe i tak dalej. I potem umiejętności taktyczne, gdzie mamy wybór tam powiedzmy z czterech. Dopiero trzeba się zagłębić w opcje gry, wejść sobie w rozgrywkę i pozaznaczać, żeby pojawił się tryb wyboru, czyli będziemy mieli pełny dostęp do wszystkich skilli. Na przykład będziemy mogli użyć, jak nie wiem, jak w przypadku barbarzyńcy, skoku i powiedzmy, nie wiem, sprintu, co jest normalnie niemożliwe. Nie rozumiem, dlaczego to nie jest automatycznie zaimplementowane do gry i dlaczego trzeba to odblokowywać i to gdzieś łazić po opcjach.
To jest po prostu ułatwienie, żebyś się nie zagubił we wszystkich skillach. Czy ułatwienie dla osób nowych, ale umówmy się, większość osób, która gra w tą grę, jest już weteranami tego typu gier.
Znaczy to jest ukłon, na pewno ukłon w stronę nowych graczy, ale no nie zgodziłbym się, że jest to dobry ukłon dla...
Większość.
No nie wiem, powinna być opcja wyboru przy starcie gry, nie wiem, coś w tym stylu. Żebyśmy chociaż wiedzieli, że jest taka możliwość.
Taka simple albo advanced, przykładowo.
Tak, nie, żeby chociaż była jakaś informacja w grze, że jest taka opcja i że będzie się to zmieniać i tak dalej.
Prosty albo...
Tak samo nie podoba mi się, że standardowo opisy do skilli są typu ten skill zwiększa ci damage, ale ile, jak i w jaki sposób, cholera wie. I trzeba też szukać sobie w ustawieniach zaawansowanych podpowiedzi do gry, w ogóle jest to bez sensu i nie rozumiem, po co to było zrobione. Chyba nie wybieramy skilli na podstawie, no nie wiem, tak jak u Barba mamy trzy skille pod rząd, gdzie we wszystkich jest napisane, że ten skill ci zwiększa damage, no ale o ile? Czy który jest lepszy, jak to działa? No, dlaczego nie jest to od razu podane? I też jest to oczywiście w opcjach do ustawienia, no bzdura totalna.
No ale cóż, no nie można mieć wszystkiego. Dobrze, że w ogóle jest opcja przestawienia tego, bo inaczej byłby dramat. No i teraz w zasadzie jak gra się rozwija? Jakie jest twoje zdanie? Bo moje zdanie znasz.
Według mnie gra... Moje zdanie jest takie. Gra rozwija się w złym kierunku w tym momencie. Gra rozwija się w kierunku tylko Auction House'a. Może tak, zatrzymajmy się na chwilę, bo mi ciężko będzie się skoncentrować na tym. O kurczę, nie możemy. No dobra. Będę próbował <laughs> podczas grania o tym mówić. Ta gra zbudowana jest w ten sposób, to jest moje zdanie i zdanie wielu naszych znajomych, że ona jest zbudowana pod Auction House. Tutaj wszystko jest zrobione tak, żebyś musiał, znaczy żebyś sprzedawał bądź chciał kupować, a bardziej musiał kupować rzeczy z Auction House'a. W tym momencie kupujemy je za golda z gry, ale później zobaczycie, co się stanie, jak będą prawdziwe pieniądze i ceny będą ogromne za itemy,
<laughs> Dosyć podstawowe bądź śmieciowe.
a tym bardziej jeszcze w goldzie. Tak.
Jak tutaj w tej chwili tak to wygląda na Allegro. Wystarczy spojrzeć na aukcję, gdzie ludzie życzą sobie po...
Ale Allegro to jest żart po prostu.
Znaczy no tak, to jest żart, to co ludzie chcą za rzeczy, które są kompletnymi śmieciami. Jeżeli ktoś nie dotarł do dalszych aktów, to po prostu albo na wyższe poziomy trudności nie wie, że no nie wiem, tak jak rozwijając Kowala są potrzebne książki, które nie lecą na wcześniejszych aktach. Nie jest to oczywiście powiedziane w grze, więc ktoś się może dać nabrać i kupić te książki na Allegro po 2 złote, a później wejdzie na Hell czy tam na Inferno i okaże się, że zabije tam jakieś dwa podstawowe zombiaki i go zasypią te książki, więc generalnie no jest to szukanie frajera i niestety ja odradzam jakiekolwiek zakupy na Allegro.
I wypadnie mu 5 książek na dzień dobry.
Ale co mnie irytuje niesamowicie w tej grze, jest chujowo niski drop rate na itemy.
Nawet z Magic Findem na wysokim poziomie też jest bardzo niski drop rate.
Tak, dokładnie, no
A to, co nam się zdropuje, najczęściej okazuje się, że jest o wiele gorsze od tego, co już mamy.
albo nie dla naszej klasy. I to jest najczęstszy problem tej gry.
Albo jest naszej klasy, tak.
Tak naprawdę, jeżeli nie mamy znajomych, którzy grają innymi klasami i zbierają te itemy dla nas, bardzo szybko można dojść do momentu, w którym o kurczę, w sumie to nie mam gratów, nie jestem w stanie iść dalej i zatrzymujemy się no muszę je kupić na Auction House, no po prostu.
Muszę je kupić.
Zresztą już teraz tak jest, no gramy tutaj, nie wiem, w 8 osób tak naprawdę i no nie naraz, no ale wiadomo, mamy taką ekipę, komunikujemy się ze sobą i mamy non-stop problem, żeby się ubrać.
Oczywiście nie naraz, ale na zmianę. W różnych partiach.
Wszyscy zatrzymaliśmy się naprawdę dosyć płytko na Inferno w granicach drugiego, trzeciego aktu. W zasadzie na trzecim akcie moby nas zabijają na hita dosłownie.
I
To taki mobek, który normalnie nawet nie powinien cię zranić.
<clears throat> tak, a gra jest rozwiązana na zasadzie, nawet Blizzard to stwierdził ostatnio w resume dotyczącym podsumowania tych pierwszych dwóch tygodni, że no w sumie jeżeli macie problem z graniem dalej, no to farmcie wcześniej akty, żeby zdobyć itemy.
Pierwszych tygodni.
No bardzo fajnie, tylko że problem polega na tym, że nie wszystkie klasy tak samo dobrze farmią, gdzie wszystkie male klasy, czyli mnich i barbarzyńca w zasadzie nie mają szans na farmienie, bo muszą podejść do tych mobów, więc musisz mieć lepsze itemy, znaczy trzeba mieć lepsze itemy już od początku, żeby przeżyć uderzenie tego moba, bo ile jeszcze magiem można sobie dowalić po prostu damage i po prostu się tepować
I tepować się cały czas. Czy tak jak ja na smoke screenie uciekać.
albo tak jak właśnie no, ten Demon Hunter uciekać przed tymi mobami. Tak barbarzyńco nie mamy innego wyboru, jak do tego moba podejść, więc musimy mieć armor, musimy mieć wszystko doinwestowane. I różnica jest na tyle duża, że no kurczę, te itemy prawie nie lecą. Więc wykosztować się na broń, a wykosztować się na cały set i broń, to jest po prostu no, niepojęty disadvantage dla Barba i dla mnicha. Jeszcze mnicha teraz pocięli, bo stwierdzili, że na nieśmiertelności może trochę przeżyć.
Jest złoty.
Złoty. Były 3 sekundy, później zmienili mu tą nieśmiertelność na 2, teraz już skrócili do 1 sekundy. No nie, no to jest żart. No ale dobra, no jeżeli Blizzard twierdzi, że ktoś jest w stanie wyfarmić na niższych levelach, to jest bzdura. Na Inferno w pierwszym akcie, który sfarmiłem już chyba ze 100 razy, to jedyny akt, w którym sobie radzę bez większego problemu. W sensie jestem w stanie zarobić, ponieważ musimy się liczyć też z tym, że ginąc, musimy się naprawiać i często jest tak, że zarobimy mniej, niż zyskamy.
Musimy się naprawiać.
Znaczy wydamy więcej, niż zarobimy.
Złoty.
Więc no bez sensu to jest, naprawdę. Endgame jest fatalnie rozwiązany, jest strasznie nastawiony na grind. Ja uważam, że jeżeli ktoś by mi powiedział, że ta gra będzie bardziej podobna do koreańskich RPG-ów, gdzie siedzimy 5 miesięcy w jednym miejscu i farmimy sobie jakiegoś bossa, nie wiem, typu jakiś Lineage, czy ostatnio wydany, jak ta gra, Tera Online, a jest dobrą grą, ale tam wiemy, na co się nastawiać.
Tera. Która jest sobie dobrą grą. Tylko po prostu grinderską.
To jest grind, będziemy tam chodzić non stop w to samo miejsce i zabijać moby do upadłego.
Tak.
No, Diablo na chwilę obecną, poza poziomem trudności, który sztucznie wydłuża grę, nic nie oferuje. Zresztą, nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Zaraz wejdę w achievementy.
Spójrzcie na to, w akt pierwszy jest achievement. Ukończ akt poniżej jednej godziny. To nie jest trudne do zrobienia. Akt drugi, dokładnie ten sam achievement, poniżej godziny. Trzeci akt, to samo. W czwartym akcie, ostatnio graliśmy z Tajfunem, znaczy ja grałem z Tajfunem, ukończyliśmy go poniżej jednej godziny, zwiedzając każdy zakamarek czwartego aktu, każdy kamień podnosząc. I tak ukończyliśmy go poniżej godziny.
No czwarty akt jest tak szybko można przebiec. Czwarty akt można przebiec, tam można nawet nic nie zabijać po drodze, no poza bossami, których musi.
Dokładnie. Czyli sami twórcy obliczyli grę na 4 godziny. Znaczy, dużo było szumu w mediach o tym, że o, ktoś tam ukończył grę, ile tam było? 4 godziny, ileś minut.
4,20, 4,21, coś takiego, no 4 godziny ponad.
Coś takiego. I za pierwszym razem, jak przechodziliśmy grę, pomyśleliśmy, kurna, no co za hardkory. Ale w tej chwili ukończenie gry poniżej 4 godzin, nie mówię oczywiście o Inferno, ale po ukończeniu gry na Nightmare'ze, na Hellu byliśmy w stanie już to zrobić. To nie był problem.
Hell jeszcze miejscami w 4 osoby, znaczy Hell w 4 osoby oferuje dosyć niezły challenge, to trzeba przyznać, bo...
Tak, to jest challenge, ale jest... To jest znaczy,
Ale jest przyjemny challenge, nie jest to challenge tak jak w stylu, że zginąłem 5 razy, straciłem cały armor, muszę się naprawić, aha, nie mam się za co naprawić, bo właśnie nie mam tyle kasy. Albo mam kasę, ale całą kasę, którą zarobiłem, stracę na naprawienie się.
no, dokładnie tak to wygląda.
I jeszcze jestem w plecy.
I właśnie największy problem w tej chwili według mnie jest taki, że nic nie leci na tym Inferno w niskich artach. O ile na Hellu grając, te itemy lecą, więc progresywnie możemy się ubierać i dostosowywać do rozgrywki. Są to, nie wiem, czy widzieliście nasze gameplaye. Praktycznie w każdym kolejnym gameplayu miałem na sobie co innego i wszyscy mieliśmy na sobie co innego. Tak więc nie było żadnego problemu, żeby przejść do przodu, zmieniać itemy i to było ok. Dochodzimy do Inferno, gdzie level już nam nie wzrośnie, więc to ten motyw, że z czasem się staniemy silniejszy, nam odpada. Ustawienia skilli praktycznie, no można zmieniać powiedzmy na monster packi i tak dalej, ale dalej to już nie ma znaczenia. To samo tyczy się itemów, no nic nie wylatuje. Wylatują rzeczy typu 5-8 level, gdzie na Inferno trzeba mieć 60. I te itemy nic nam nie dają, są zwykle to totalne śmiecie. Poza tym, żeby zyskać nowe itemy lepsze, musimy rozbijać te grupy potworów czempiońskie, które zaczynają mieć różne overpower skille, typu, nie wiem, nieśmiertelność, strzelanie kulkami, jeszcze jakieś lasery i chuj wie co. Jest tak, że praktycznie dostajemy instant killa. No, ja rozumiem, że to miał być challenge, ale jeżeli chcieli zrobić challenge na poziomie chodzimy tam i non-stop giniemy, to dlaczego nie zrobili tego na zasadzie, okej, ubieracie się do poziomu hell, zdobywacie wszystkie itemy, idziecie na Inferno i tam lecą achievementy.
To jest taki endgame'owy challenge. Pochwal się tu jakieś tytuły nad nickiem albo coś w tym stylu. Coś jak w WoWie to rozwiązali. Ale dlaczego wszystkie skille i wszystko, co można osiągnąć w grze, leci tylko tam, tak naprawdę? Jesteśmy zmuszeni, żeby tam grać. I jest to takie sztuczne przedłużenie czasu gry. Idź na Inferno i farm pierwszy level do zesrania. Tak to wygląda w tej chwili. I nie zapowiada się, żeby się cokolwiek zmieniło. Do tego oczywiście grając barbarzyńcą wypadają mi prawie same itemy dla maga albo mnicha. Przez całą tą grę znalazłem chyba 3 dobre itemy dla samego siebie, także były dla mnie przydatne. I to bynajmniej nie na wysokim levelu, tylko na niższym, więc praktycznie wszystko musiałem kupić z Auction House albo dostałem od znajomych. I to tyczy się też w obie strony, im też leciały jakieś dziwne rzeczy. Typu...
No mi najczęściej dla szamana leci albo dla maga.
No.
I te mi lecą. Dla siebie ani jednej broni nie mogłem podnieść z ziemi, żeby jej użyć. Po prostu niewykonalne jest. Że użył broni, która leży na ziemi.
Do tego jeszcze dochodzą różne śmieszne itemy typu kusza dla Demon Huntera z siłą i inteligencją. To jest bardzo częsty przykład.
No tak.
Albo broń dla barbarzyńcy z dexterity i inteligencją, których i tak nie może użyć. Które mu nic, w żaden sposób mu nic, niczego nie dodają. Jest to kompletny bezsens w ogóle. Po co tak jest random? Druga sprawa, że armory. Ja mogę zdjąć z siebie klatę, niby płytową, dać ją Makosowi i on zobaczy szmatkę dla siebie, light armor. Więc efekt końcowy jest taki, że w sumie mamy tyle samo pancerza, niby się to trochę skaluje, ale nie skaluje się to w takim stopniu, żeby barbarzyńca dostał jakiegoś tam boosta. Tak naprawdę każdy może mieć takie same statystyki przy tych samych itemach. Znowu jest to bezsens i jest to zrobione w ogóle z dupy. Nie chciałem się robić tych itemów. Kurna, no tyle lat mieli. Co to było za problem zrobić kilka skinów do itemów? No to nie jest jakieś nie wiadomo jakie wyzwanie.
Mi się bardzo podobało stwierdzenie na oficjalnym forum na Battle.necie, na oficjalnym forum Battle.neta i Diablo, gdzie ktoś napisał, że znowu dostaliśmy kolejną betę zamiast pełnego retaila.
Tak, bo tak naprawdę ta gra w tej chwili tak wygląda.
Jest dużo rzeczy, które jest niedociągnięte. No, straszliwy problem z lagiem.
No to o lagu zaraz będziemy mówić, ale endgame na chwilę obecną jest żałosny.
To będziemy mówić, ale to
To jest po prostu totalna nędza. W zasadzie to nie jest endgame, to jest grind.
jeszcze co ważne jest powiedzieć, co... Może ja zrobię, powiem to jeszcze tak, bo to fajnie myślę, że przejdzie do problemów z lagiem. W tej grze nie da się grać, jest to niewykonalne grać na hardcore.
Znaczy, można próbować, ale
No, przepraszam, ale ja nie mogę chodzić, grać na hardkorze i mieć tak, naciskam sobie smoke screen, a on się odpala po 2 sekundach, bo taki miałem lag akurat. Ja tego nie rozumiem, czy ta gra przelicza mój input z klawiszy i wysyła to do serwera i z powrotem? No to jest chore jakieś.
No, pingi typu 210
210 to standardowy ping.
na singlu, gdzie sobie sam gram, bez żadnych znajomych, którzy powiedzmy jeszcze tam trochę tego połączenia mogą zjadać, to jest standard dla tej gry. Więc
I Blizzard śmie twierdzić, że to jest jedyne rozwiązanie, jakie oni mogą znaleźć, żeby ta gra dobrze chodziła. No przepraszam, a StarCraft 2 tam też musimy się zalogować do Battle.neta, ale gra fizycznie, jeżeli gramy na singlu, nie łączy się z serwerem. Tak? I oni twierdzą, no tak, ale jakby się nie łączyła z serwerem, to nie moglibyśmy mieć znajomych. Jak nie możemy? W StarCraftie 2 mam znajomych i mogę oglądać ich.
wystarczy nam zalogowanie do Battle.neta.
Dokładnie, to jest zalogowanie. Gra nie musi chodzić po Battle.necie.
Tylko że została rozwiązana na zasadzie wszystko praktycznie dzieje się na Battle.necie, jest przetwarzane i przesyłane do naszego komputera.
Nie musi być fizycznego połączenia ciągle.
Stąd jest olbrzymie opóźnienie. To nie może działać sprawnie i nie działa.
I nie działa. I w ten sposób nie da się grać na hardkorze, ponieważ giniemy na lagu.
Znaczy, no powiedzmy, że chociażby poza...
No, z ręką na sercu, ile razy, LoL, zginąłeś przez laga? Bo wchodzisz do mnie do gry i się okazuje, że latasz po ścianach, albo że wlazłeś do gry i już zginąłeś, bo nie wiedziałeś, co się stało.
Że latam po ścianach. No praktycznie, nie wiem, co piąta moja śmierć to jest spowodowana opóźnieniami w grze. Albo chociażby input lag, gdzie biję potwora, chcę przestać go bić, klikam gdzieś w drugą stronę na ekranie, postać dalej bije potwora, a nie wiem, opóźnienie ma, nie wiem, typu dwusekundowe, gdzie te 2 sekundy w tej grze zabijają. Po prostu.
Bo my cały czas mówimy o grze na high levelu. Jak widzicie, mamy 60 level i wiemy, o czym mówimy. Już mam ten 60 level tak od dobre 2 tygodnie.
No, dobre 2 tygodnie.
Tu wbicie 60 levelu to jest żaden problem, więc to nie jest, że się chwalimy, tylko mówimy po prostu o tym, jak to wygląda
Na chwilę obecną, na high levelu.
na high levelu. Na chwilę, tak, na chwilę obecną. Jeżeli ktoś chce casualowo pograć w grę, przejść sobie ją kilkoma postaciami, zobaczyć, jak się gra, nie ma problemu, tak? Ale jeżeli ktoś chce grać tak, jak teoretycznie się powinno w tą grę grać, albo tak jak twórcy zakładają, że powinniśmy w nią grać, no to jest ciężko. To jest naprawdę ciężko.
No niestety, bullshit z lagiem. Jeszcze, już nie wspominając o tym, że gra od paru dni. Który to jest? Trzeci tydzień? Czwarty tydzień? Trzeci tydzień chyba gra jest, tak? Tak.
Trzeci tydzień się chyba zaczął. Czy się kończy nawet?
Ciągle jest problem z zalogowaniem się do serwerów.
Nie, że już się kończy.
Nic się nie zmieniło od premiery. Teraz jest tak, że po południu w zasadzie nie ma możliwości zalogowania się do gry, więc jak kończycie pracę o godzinie 18 i myślicie sobie, że pogracie sobie z godzinkę czy coś w tym stylu, nie ma mowy. Gra zwykle leży do godziny 20. Łatwiej jest zalogować się na amerykańskie serwery czy azjatyckie niż na Europę.
Tylko że na azjatyckie w tym momencie jest jakiś problem z logowaniem.
Tak, wstawili tam patcha, bo no, <laughs> to też jest żałosne, na azjatyckich serwerach jest identyczny ping jak na europejskich. Nawet bym powiedział, że momentami lepszy. Miałem średnio w granicach 80-90 pinga. W tej chwili mam...
700 w jednej kupce golda.
Ładnie. W tej chwili mam 65 do 77, jak gramy na Europie, czyli praktycznie ping był niemal identyczny. Z tym, że ten ping na Europie potrafi sobie tak skoczyć do 200-300 kompletnie bez ostrzeżenia. I skończy się tak, że bijąc jakiegoś potwora nagle wylądujemy na ścianie, albo tak jak teraz gra się przycięła, znowu miałem skok pingu. No jest teraz 75, powiedzmy, że w tym momencie miałem tam pewnie ze 300. No, zresztą ten status bar też przekłamuje 81 pinga, do 290 pokazuje na zielono, 290 według mnie to nie jest grywalny ping w żadnym wypadku. Jest w żadnej grze, no nie wiem, może w jakim...
W żadnej grze.
Nawet Tower Defense bym powiedział, że to jest za duży ping. No ale cóż poradzić, no nie, Blizzard po prostu dał dupy na całej linii i ignorują problem, udają, że nic się nie stało, no wow. Słyszymy co chwila tylko, że pracują nad zmianami, że będzie lepiej.
Dokładnie.
Gówno, nic się nie zmienia. Wydali patcha 1.2, który jeszcze pogorszył grę, bo teraz, o ile w ostatnim tygodniu można było się przynajmniej normalnie zalogować, tylko były lagi, teraz po prostu się nie da zalogować. Gra siada totalnie po południu i dziękuję. Pograne, do widzenia. Na dobrą sprawę
Tak, lag jest dużym problemem.
powinni ludziom oddać pieniądze za tą grę momentami, mam takie wrażenie, bo
Ja wiem, że to jest niewykonalne i my też dużo mówimy tak, no bo jesteśmy trochę źli na to, ale z jednej strony no naprawdę tyle lat czekaliśmy na tą grę, a wiemy, że Blizzard potrafi robić naprawdę dobre gry i no, znaczy Blizzard nie zrobił złej gry. O. O Kataklizmie do WoWa możemy różne rzeczy mówić. Ta gra, Kataklizm, no był okej, nie
dla fanów WoWa podobno zepsuł rozgrywkę. Ja
Tak, ale według mnie nie było tak źle.
po Lich Kingu skończyłem przygodę z WoWem, nie mam zamiaru do niej wracać. Pandy mnie nie interesują, Kataklizm według większości zabił rozgrywkę. Ja uważam, że
Ale wprowadził parę fajnych rzeczy.
Diablo w tej chwili jest zamordowane lagiem i poziomem trudności oraz kompletnym brakiem jakiegokolwiek balansu klas.
To też jest. A czy ten poziom trudności wynika z braku itemów, a nie z tego, że po prostu monstra są za mocne.
Znaczy, głównie z tego, że na niższych poziomach nie można się ubrać tak, żeby grać na tych wyższych.
O, to jest w ten sposób. Tak, bo gra z założenia, i to jest założenie, jakie Blizzard sam mówi, to nie są nasze wymysły. Z założenia powinniśmy na końcówce Hellu móc się tak ubrać, żeby wejść spokojnie na Inferno i radzić sobie przez pierwszy akt.
Kompletną bzdurą.
To jest niewykonalne.
Tak naprawdę jedyna postać, jaka mogła wejść na Inferno przed update'em 1.2, który obciął maga, to był właśnie mag.
Moi kochani, to jest niewykonalne. Może magiem, może magiem.
Była jedyna postać, która wchodziła na Inferno z bronią typu 500 damage i wypieprzała wszystko, co się rusza.
Trzy teleporty, nie, cztery teleporty, nieśmiertelność, absorpcja i shield, który dawał ograniczenie obrażeń do 30%, to znaczy nie mogliśmy zostać zranieni za więcej niż 30%. To stworzył z maga najlepszego tanka w grze i najlepszego DPS-a przy okazji. I to była jedyna postać, która sobie radziła na Inferno i większość itemów pochodzi właśnie z tego okresu właśnie od osób, które grały magami. A cała reszta była w dupie. Ja wszedłem barbarzyńcą, byłem ubrany bardzo dobrze w zasadzie na poziom hell. Zostałem zdwuhitowany przez moby. Dziękuję, do widzenia. Było tak, takie było granie. I nawet nie byłem w stanie niektórych mobów dogonić, bo wszystko zakładało, że będę miał super itemy tak naprawdę.
Tak, to jest jeszcze najlepsze, że ludzie dropują itemy, naprawdę dobre itemy, takie, które pozwoliły nam spokojnie przejść grę, wypadają dopiero w akcie czwartym.
Tak.
I do czwartego aktu musimy jakoś dojść.
Praktycznie jest niemożliwe.
Jeżeli nie mamy znajomych, którzy zrobią nam taksi, no to jest problem.
A no właśnie.
A o taksi, no to nie będziemy mówić, bo to też z jednej strony jest dobre, z drugiej złe.
Tylko że ciągle sprowadza się to do farmienia.
Załóżmy, że jest dobre, ale tak. Czy ta gra jest farmerska i to wiadomo, ale ta gra miała być przyjemnie farmerska, a to nie jest przyjemne.
Jak na razie Diablo osiąga jakąś wyżynę w farmseksie totalnym.
To jest po prostu...
No muszę powiedzieć, że grałem w różne dziwne gry, grałem nawet w Lineage'a swego czasu, który był bardzo farmerski. Ale Diablo jest po prostu nudne. Po prostu ile razy można bić tego samego bossa i tych lokacji jest mało. Ile razy można robić to ciąg... Tak, i jedyne, czym nadrabia, to poziom trudności, który zmusza nas do powtarzania non-stop tych samych dungeonów, tych samych aktów, które są krótkie i robienia ciągle tego samego.
Gra jest bardzo krótka. To jest kolejny minus. Ona jest o wiele za krótka.
Random encountery, o którymi się tak chwalili, że będą urozmaicać rozrywkę, zdarzają się tak rzadko, że w większości z nich nawet nie zrobiłem, mimo że no, naprawdę mam już dużo godzin wygranych.
Chyba były 4 od początku gramy.
Prawie 200 godzin przez te ostatnie 3 tygodnie mam wygranych samym barbarzyńcą 100, 130 godzin. I nawet połowy tych random encounterów nie spotkałem. Mimo że czyściliśmy z Makosem te akty od początku do końca.
Każdy kamień przechodziliśmy.
Nie wiem, nie, po prostu. No frustrująca jest ta rozgrywka. Więc moja rada, jak widzicie na Allegro te ceny tam 300 zł za grę, czy tam 200 za sam klucz, nie kupujcie tego, poczekajcie, aż ta gra wyjdzie normalnie ponownie do sprzedaży. Jest w tej chwili problem z ilością kopii, nikt się nie spodziewał, że gra się tak sprzeda dobrze. No i uzbrojcie się w cierpliwość lub nie nastawiajcie się, że będziecie fajne itemki zdobywać po prostu grając. Musicie to grindować dosłownie.
I to my nie mówimy o takim grindzie, grindujemy sobie 2 godzinki dziennie, tylko siedzimy i grindujemy 50 godzin jedną lokację i może nam coś wypadnie.
No, niestety tak to wygląda. No, to trochę się zrobiło weselej.
O, te niebieskie twarde są. Uuu, ale mnie trafił.
No aż. No właśnie nie.
Jest tam gdzieś kulka życia? Bo zaraz będę dead.
<laughs> Czekaj, zaraz go dobiję. A, nie mogę do niego dojść. Co? Używam niby tego rozprucia z lifestealem, ale nic to mi nie daje kompletnie.
Dobra, dobra, spoko, już idzie mi. Tylko muszę... Widzisz, bo Lag przed chwilą stwierdził, że jednak kulka mnie uderzy.
Ja mam... Zdobyłem tego. No cóż, to chyba na tym zakończymy. Takie są nasze przemyślenia jak do tej pory na temat Diablo. Nie jesteśmy zbyt zachwyceni. Blizzard rozczarował na całej linii. Chyba na tyle. W takim razie żegnam się z wami, LoLus. I do usłyszenia.
I Macos, i do usłyszenia.